Dzisiaj Wam pokażę ogólnie moje kosmetyki na co dzień, które używam przed szkołą. No, więc dobra, zaczniemy pierwsze co to od tego. To są naklejki na pryszcze. Ogólnie, czekajcie. O, tak się prezentują. To są z Actiona. Chyba kosztowały 5 zł. Są motylki, serca i usta najbardziej nakładam na nos. Ja jakby nakładam sobie to na ozdobne, bo pryszczy nie mam, ale nakładam sobie to tak ozdobnie, bo lubię, no. Jeszcze raz takie. Są jeszcze niebieskie i chyba fioletowe. Ja wzięłam różowe, bo te najbardziej mi przypadły w gust. Kolejna rzecz to jest taki krem do rąk. O, coś takiego. Tu mamy. I on ogólnie, no, tutaj macie tak, że najpierw nie naciśniecie, tak jak ja teraz. Musicie to przekręcić i wtedy dopiero. A ja sobie to zakręcam, nie? I ładnie pachnie arbuzem. I to też jest z chyba Rossmanna, z tego co się nie mylę. Od koleżanki to dostałam, ale chyba widziałam to w Rossmannie, więc fajnie, fajnie. Dobra. I kolejna rzecz to jest to ostatnia. To jest to w sumie nie ostatnia, przedostatnia. To jest moja pianka roślinna myjąca do twarzy. Czy ją polecam? No nie wiem, mam do niej co pretensje, bo ona tak bardzo nie myje twarzy. Może i myje, ale patrzcie, to tak wygląda, o. Może i myje, ale potem się klei ta twarz i no. Dlatego będę kupywała z Zai. Będziecie szli do mnie, ze mną do Rossmanna i pokażę wam tą Zaję, o ile będzie, i chcę kupić tą Zaję. I no, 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 no. Jeszcze nie, jeszcze dwie rzeczy mam, których nie pokazałam jeszcze tutaj. I no, ogólnie ładnie tak se trochę pachnie. Widzicie? Więc no, niezbyt ją polecam, ale jeżeli chcecie, to dziesięciolatkom się przyda. Myje, myje, nie? Kolejna rzecz to jest taki perfum, też go używam do szkoły. On bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie i sobie używam, psikam się czy coś. Właśnie się popsikam może. I przepraszam za te hałasy.
I za ten bałagan przede mną. No, nie zdążyłam posprzątać. Kolejna rzecz, to poczekajcie, muszę iść po to. Okej, to jest moja kosmetyczka. Mam tam bardzo dużo rzeczy. W tym, o Jezus. Na jednym odcinku pokazywałam na jednym kanale, ale już go nie mam, więc jak chcecie, to mogę teraz pokazać wam. Ale to może w następnym odcineczku. No, takie. To jest chyba z Pepco albo Sinsaya. No i poszukamy tego mojego, co ja używam. To nie to. Zapewne, przepraszam. Zapewne czasem używam błyszczyka sobie. Z Rossmanna on jest. Czasem, ale rzadko co. Używam sobie na pewno tego ochraniającej usta. Musicie poczekać, poszukam to. No i używam oczywiście mleczko Fluffy, które bardzo polecam Wam wszystkim. Fajnie w ogóle się sprawdza. I ja też to sobie nakładam, tylko to trzymam teraz w kosmetyczce. Ale bardzo polecam. Miałam jeszcze inne smaki, ale teraz mam wanilię. I polecam po prostu. Chcecie, to kupujcie. W Rossmannie są 20 zł. Max 20. U mnie na przykład jest, ale mogło u Was być drożej albo taniej. Zależy, gdzie mieszkacie, w jakich rejonach. I no. I dobra, to jest wszystko, co używam, czyli tak, piankę roślinną myjącą do twarzy, perfum, to co rano przed szkołą zawsze używam, błyszczyk, tam pomadkę ochronną, jeszcze do rąk, jeszcze to, Fluffy i naklejeczki i jeszcze, poczekajcie.
Co ty? Co to jest? Co to miało być? Brawo!
Okej, jeszcze to używałam, ale na razie czekam, aż to mi się... O Jezus, tu nie to. Aż to mi się skończy, to będę używała ten krem do rąk, to też jest krem do rąk. Kupowałam go w Pepco. I bardzo ładnie pachnie. Nie wiem, czy o nim mówiłam. No więc to jest wszystko, co używam na co dzień rano.
Jak mówiłam, to czasem używam. Rzadko co, więc to leci tutaj. Jak mi się zachce, to będę używała. Perfum na co dzień, codziennie. Piankę też. Naklejki ostatnio nie używałam. Ale będę teraz jakby. Krem do rąk. Na razie czekam, aż ten mi się skończy. Ten krem do rąk i oczywiście fluffy. Fluffy hair. <laughs> Dobra, to zapraszam Was za chwilę na kolejny odcinek, co mam w swojej kosmetyczce. Bo być może Wam jeszcze nie pokazywałam, więc nie pokazałam jeszcze Wam, być może. Więc no, wpadajcie na mój kanał, obserwujcie, dawajcie like, jeżeli Wam się spodobało, nie zmuszę. No i bajo! Mam nadzieję, że jakieś wyświetlenia będą. Pa!
Włoski ci przeszkadzają.